Dzień dobry, witam wszystkich. Tym razem jestem bardzo zbulwersowany wypowiedziami. Prezentuję przed Państwem, przed Wami książkę pana profesora Jerzego Robertego Nowaka. Bo tu się coś mi robi. O, Walka z Kościołem wczoraj i dziś. Książka bardzo ciekawa, taka prosta dla zwykłego człowieka. Dla zwykłego człowieka. Ale co to się, ale co to się stało? Pan profesor Nowak stanął w obronie księdza Jacka Międlara niedawno. Ale w jakiej sprawie? Że został niewpuszczony do Wielkiej Brytanii. No fakt. Niedobrze to się stało, że nie został, ale potwierdzi, ale mówi takie rzeczy, że ksiądz Jacek został tam zawieszony w kościele, bo miał, bo mówił o pewnych sprawach, które są... Tak jakoś tam mówił, że był za nim, a nie przeciw, a, a był przeciwko kościołowi. Bo niektórych spraw już miał dość. Ksiądz Jacek tak powiedział, pan profesor Nowak, że niektórych spraw w kościele już miał dosyć. Czego miał dosyć? Powiedział, że yy, w Sosnowieckiej są księża homoseksualiści, niektórzy są wykorzystywani, ale nie udowodnił tego, nie pokazał dowodów. Pan profesor Nowak, który dla mnie był autorytetem w właśnie pokazywaniu dowodów, popiera człowieka, który nie przedstawia żadnych dowodów. I twierdzi, też twierdzi, że Żydzi zatrzymali go w tym Londynie tam. Już, już nie, bo ksiądz Jacek to żydowskie służby, a tu, że Żydzi. Po prostu zatrzymali go pod pozorem, że chciał jechać tam przeciwko antyislamskie wygłaszać. Uwaga, Żydzi zatrzymali Jacka Międlara, księdza, no nadal jest księdzem, bo jechał wygłaszać przeciwko islamowi. No to jakiś absurd jest. Przecież Żydzi z Arabami się tłuką, z muzułmanami. A oni takie, takie tego, jeszcze go nazwał wielkim patriotą. Panie profesorze, ja myślę, że trochę więcej trzeba powiedzieć o tych sprawach, ale to dopiero za jakiś czas. Tym bardziej, że widzę, że pan kiedyś rozmawiał tak w ciepłym gronie z panem doktorem Zbigniewem Kękusiem, człowiekiem, który no, tam ma swoje sprawy, leczony był psychiatrycznie i jakieś wymysły y, szukał przeciwko kardynałowi Dziwiszowi. Niczego nie znalazł. Dobrze, to na razie dziękuję. Jeszcze myślę, że się, że sobie pogadamy.